Olek Sikora prężnie rozwija swoją karierę. A co wiadomo o jego życiu prywatnym i związkach? Wreszcie spytano go wprost, czy jest zakochany. Olek Sikora oficjalnie zakończył współpracę z TVP 31 marca 2024 roku. To w telewizji polskiej jego gwiazda rozbłysła najjaśniej. Od 2019 roku był prowadzącym Pytania na śniadanie oraz wielu wydarzeń i koncertów stacji. Zazwyczaj towarzyszyła mu Małgorzata Tomaszewska, jednak ich zawodowe kontakty skończyły się wraz z nadejściem nowych władz i masowych zwolnień prowadzących. Aleksander Sikora nie zamierzał jednak zaprzepaścić tak prężnie rozwijającej się kariery. Już w czerwcu rozpoczął współpracę z Polsatem, gdzie prowadził konkursy piękności Mister Supranational 2024 i Miss Polski 2024. Od jesieni możemy go już oglądać na stałe jako reportera śniadaniówki Halo tu Polsat oraz uczestnika 21 sezonu Twoja twarz brzmi znajomo. Życie zawodowe dziennikarza można więc prześledzić z najdrobniejszymi szczegółami. A co z życiem prywatnym? Sam nigdy o nim nie mówi, ale teraz dziennikarka zapytała go wprost. Co odpowiedział? Sikora raczej nie tęskni za prowadzeniem Pytania na śniadanie. Kiedy w dzisiejszym wydaniu Halo tu Polsat prowadzący program Maciek Kurzajewski zapytał Olka, co sądzi o studiu śniadaniówki, prezenter odpowiedział z humorem, nasze studio to Miss Universe wśród innych studiów, powiedział. Mogła to być bezpośrednia aluzja do zmian, jakie przeszło studio PNŚ. Obecny wystrój to duże przestrzenie, wypełnione białymi meblami, że ścianami o jasnych, chłodnych odcieniach. Kolorowe i nieco szalone wnętrza programu śniadaniowego Polsatu to jego całkowite przeciwieństwo. Można powiedzieć, że Olek niewiele stracił, wciąż pracuje z dawnymi kolegami z TVP, czyli Kurzajewskim i Cichopek. Małgosia Tomaszewska nie trafiła do Polsatu. Jednak ich przyjaźń przetrwała na gruncie prywatnym. Para jest w częstym, bliskim kontakcie, jednak podkreśla, że łączą ich jedynie przyjacielskie uczucia. Tomaszewska opowiedziała zresztą o tym, jak układa się w jej związku z trzecim partnerem. Czy Sikora zdobył się wreszcie na podobnie szczere wyznanie? Dziennikarka portalu Shownews rozmawiała z Aleksandrem Sikorą przy okazji jednego z ostatnich eventów. W wywiadzie ujawniła przed nim, że najczęstsza fraza wpisywana w Google przy nazwisku Sikora to słowo dziewczyna. Prezenter zareagował na to z ujmującym, lecz niejednoznacznym uśmiechem. To bardzo miłe, skomentował krótko i grzecznie. Prowadząca rozmowę próbowała go przycisnąć i zapytała Olka wprost, czy jego serce jest zajęte. Pomidor, odpowiedział śpiewnym głosem, w żartobliwy sposób dając do zrozumienia, że odmawia odpowiedzi na to pytanie. Trzeba przyznać, że konsekwencja Sikory w utrzymywaniu życia prywatnego w tajemnicy jest godna podziwu. Źródło: Shownews, Halo tu Polsat.